Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie na co, konkretnej konferencji pomeczowej. Przepraszam bardzo, ale zwycięstwo, więc odebrało mi głos. Proszę o ocenę spotkania trenera gości jako pierwszego.
No cóż, ja muszę mimo porażki pogratulować dobrej postawy mojemu zespołowi. Uważam, że na to, co nas stać, zagraliśmy przyzwoite zawody. Gdyby nie feralna czterdziesta minuta i błąd mojego środkowego obrońcy Pawła Naliwajki, prawdopodobnie dalibyśmy sobie szansę jeszcze na to, żeby ten wynik korzystny był trochę, trochę dłużej. Druga rzecz, o której warto podkreślić, to w zasadzie wszystkie dobre zmiany. Zmiennicy wnieśli trochę ożywienia, wnieśli coś ciekawego do, do tej gry. Próbowaliśmy strzelić wyrównującą bramkę. No, sytuacje, które miał szczególnie w końcówce meczu Znicz, wynikały z faktu, że albo popełnialiśmy pojedyncze błędy, bo się gdzieś tam obrońca poślizgnął, albo musieliśmy się odkryć, żeby trochę większą siłę ognia mieć, mieć w przodzie. Eee, trochę mały niedosyt czuję jakby w, i z gry, i powiedzmy sobie z, z przebiegu tych, tego meczu. No, zadowolony z jednego punktu byłbym bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerowi za ocenę spotkania. Trener Maciej Śliwowski, Znicz Pruszków. Poprosimy o ocenę zawodów.
No cóż, mecz dla nas się układał tak, jak należy. Nie wykorzystaliśmy chyba czterech lub pięciu stuprocentowych sytuacji, gdzie wydaje mi się, gdybyśmy strzelili jeszcze jedną bramkę lub dwie, to gralibyśmy zupełnie spokojnie. No niestety do końca meczu musieliśmy pilnować się, bo przeciwnik w dalszym ciągu stawiał dosyć mocne warunki dla nas. No, wydaje mi się, że gdybyśmy wykorzystali te sytuacje, które mieliśmy, zupełnie inaczej by to się wszystko potoczyło. Gratuluję chłopakom za walkę, gratuluję również zespołowi Sokoła za, za, też za podjętą walkę. No i cieszę się z trzech punktów.
Dziękuję trenerom za ocenę. Poproszę o ewentualne pytania. Dziękujemy.
Nie ma pytań.